Nowy odcinek od Verlensa, Skibidi Wars sto sześć. Zapraszam serdecznie.
The administrators have prepared the experimental
Administratorzy przygotowali dla was wszystkich eksperymentalne ulepszenia pancerza bojowego. Administratorzy? A kim jest, powiedzcie mi, administrator? Zostawcie lajka, lecimy z tym, subskrybujcie kanał i ja.
battle armor upgrades for all of you. The upgrades will be flown to your respective bases and will be awaiting your arrival.
Without her connection to the Tri-Titan, we have no chance of learning how to manipulate the Tri-Titan Power Crystal Shard.
Ten tutaj przybył wtedy, nie? I to, to, to na tym się skończyło chyba.
In the meantime, hopefully, we will have enough time to analyze and figure out a way to finally defeat the Necromancer and the Phantom once and for all.
A nie, bo to ta się pojawiła wtedy, ta księżna, czy co to jest? Ta upiorzyca.
Perfect. Now hand it over.
O kurde, co to za kozak, ty. Ale wygląda. Wow, nieźle.
Excellent. I now have a clear connection through both you and my drone. And for you, my proudest creation, Titan Speakerman. I am confident you will appreciate what I have prepared for you.
Ciekawe, co dostanie.
Everything is already arranged. We just need to install your battle armor. It will not take long.
Mam nadzieję, że ich nie zaatakują od razu, nie? Jak do tego dojdzie.
Proceed to the ground level and ensure that everything is in order. You will find her in the bar.
I teraz zaatakują bazę, czy co?
Good luck, Dark Speakerman.
Coś się dzieje, nie? Jezu, jaka baza, ty. Baza głośników. Pierwszy raz ją widzimy, nie? Szkoda, że od Virlensa. Jaka muzyka tu. Co to, wszyscy czekają, czy co? Jakie dziwne to jest, czemu to tak? No nie, dyskoteka. <laughs> Jezus Maria, nie wierzę. <laughs> No można się było tego spodziewać. Ale music. Czujecie ten beat? Tu jest ostra impreza, widzę. Ty kobiety na niego widzę tutaj.
O, barek normalnie. Czy to jest kobieta głośnik? Czemu oni robią imprezę, jak świat się kończy i Skibidi Toilet mają przewagę? Nie czaję, kurde, co to, co tu ma, co to ma być? Normalnie. Oho. No właśnie. Okej, ale czemu ich nagle... Ta, ja się domyślałem, że ich będą atakować, ale no to aż jest za bardzo do przewidzenia to było, nie? Nagle się tu pojawili, ni stąd, ni zowąd, nie? To Tytan głośnik nie dostanie ulepszeń w takim razie. Jak to tak wygląda. Temu się coś stanie. No właśnie. What? Czy to jest G-Man? Nie rozumiem, co to jest. Welcome back as speaker admin. Speaker Bros. A
This can only go one of two ways.
co oni to robią? Jakiś kod.
And unfortunately, we are out of other options.
Battle... Battle Armor Still as experimental, czyli w fazie eksperymentalnej, czy coś pójdzie nie tak? Coś może pójść nie tak. No, nie zdziwię się, jak tu będą jakieś odpały. A tu jest ten G-Man, nie? Czy jest, że jest aktywny. Ciekawe, jak będzie Tytan. Patrzcie, to są klony G-Mana. Pewnie się pojawi ulepszony Tytan głośnik. Ci myślą, co się tu dzieje? Zaraz się zdziwicie, nie? Ciekawe, jak wygląda. Ło kurde. Ty, on jest chyba giga... Ło kruca, ty, ale kozacko wygląda. Jasny gwint, ty.
Jasny gwint, kurde ludzie, ty, ale kozacko. Ładne wybuchy, tylko że to jest eksperymentalne i coś pewnie się zepsuje, znając życie, nie? Kurde, aż słuchawki ściągnął. Łopanie. Ale kozak, ty. No powiem wam, że pierwsza klasa głośnik wygląda. E, sprawdźmy opis. Speaker Base X. E, ok, czyli baza głośników jest następnym celem. E, administrator głośnika, głośnikowy administrator e, jakby otworzył, czy dał eksperymentalny bojowy pancerz dla Tytana głośnika, żeby mógł odpowiedzieć na atak. No ale to nie wiem, to tak dziwne, słuchaj, to, to nie jest oczywiście cztery K, ale to, że oni się tak rozdzielają, to moim zdaniem bez sensu. No i co, i będą tak powoli, każda baza będzie pokonywana? Ale no i to, że tu zeszli jakoś do podziemi,
And unfortunately, we are.
to jest fajna taka wstawka, że widzimy, co tu się dzieje. To jest coś nowego. Natomiast to sam Tytan, fajnie, że poznaliśmy bazę głośników, jak wygląda w środku. Ładne takie. Tak można było, mów, takie infantylne to jest, ale można było się spodziewać, że oni tu dyskotekę będą mieli, no. Natomiast Tytan mega fajnie wygląda. Kurde, no kozak. Patrzcie, no mega, mega kozacko. Fajny odcineczek.